Dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym odcinku specjalnym na naszym kanale. Ostatnio bardzo mieszam treści. Było mierzymy, jakieś gotowanie i co się okazuje, że wszystkie te treści Wam się podobają, że te wyświetlenia rzeczywiście poszły w górę, bo ostatnio mówiłam, że vlogi wyświetlają się lepiej i to się nie zmieniło. Vlogowe odcinki idą lepiej, ale cieszę się, że jakby coraz więcej osób, mam jakby coraz większe grono odbiorców tych osób, które właśnie wraca do tych odcinków specjalnych. Moi drodzy, ja w sumie jeszcze chyba nigdy nie zaczęłam tak ani żadnego vloga, ani odcinka specjalnego, a mianowicie e, chciałam Wam podziękować właśnie za to, że jesteście i zachęcić Was do tego, żebyście zostawili łapkę w górę, zasubskrybowali, zasubskrybowali nasz kanał, jeśli tego jeszcze nie robicie, podbili film, jeśli możecie, zostawili jakiś komentarz po sobie. Bardzo Wam e, za to wszystko dziękuję. W każdym razie dzisiaj e, będzie, no właśnie, co będzie? Nie będzie gotowania, bo to nie jest takie typowo, typowe gotowanie. Nie będzie pieczenia, bo to nie jest pieczenie, ale będzie coś do jedzenia. Będziemy robić taką, powiedziałabym może słodką przekąskę, taki powrót do przeszłości. Ja powiem Wam szczerze, tych czasów nie pamiętam, ale moi rodzice pamiętają, czyli wracamy do P R L-u. Wtedy, kiedy no nie wszystko dało się dostać tak jak teraz, że idziemy do sklepu i po prostu słodyczy jest od koloru do wyboru i w ogóle wszystkiego, półki się uginają. Teraz tylko wystarczy mieć pieniądze. No, taki, taki, taki chichot losu to jest. W każdym razie, moi drodzy, będziemy robić, moja mama nazywa to chałwa z P R L-u. Nie wiem czemu chałwa, bo mi się to totalnie z chałwą nie kojarzy. Po prostu będziemy robić blok czekoladowy z P R L-u. E, to jest naprawdę przepyszne. Jak człowiek właśnie ma dostęp do tych wszystkich e, słodyczy, które teraz są aktualnie dostępne, to nagle okazuje się, że to, co było takim troszkę czasem zapchaj dziurę w tych czasach P R L-u, e, w naszych czasach staje się takim prawdziwym rarytasem i nam to naprawdę smakuje. Ja to bardzo lubię. Moja Hanusia też to lubi. E, a dawno tego nie jedliśmy. Ostatnio mama mnie właśnie do tego zainspirowała, bo zrobiła to bodajże na dzień babci i dziadka. Tak, jak mieliśmy tam przyjść do nich, to właśnie zrobiła ten blok czekoladowy i mówię tak, kurczę, ja to chyba kiedyś robiłam, ale może pobieżnie robiłam to kiedyś na vlogu, ale to było lata temu, to było jeszcze na naszym starym mieszkaniu, w poprzednim mieszkaniu, teraz już cztery lata mieszkamy tu na nowym, więc no, nowi widzowie też się pojawiają. Nie wiem, czy ktoś z Was, na pewno ktoś z Was, kto nas teraz ogląda, był już wtedy, ale czy pamiętacie ten właśnie blok czekoladowy z P R L-u, tą chałwę? To jest szybki przepis, parę składników, a naprawdę pyszna przekąska i przede wszystkim coś innego, więc możecie zaskoczyć swoich na przykład gości takim powrotem do przeszłości, więc chyba już nie ma co gadać, tylko idę właśnie robić te wspomnienia, ten blok czekoladowy.
Oj, powiem Wam, że pogoda za oknem nie nastraja. Szaro, buro i ponuro, śniegu już nie ma, ale nie ma co narzekać, trzeba sobie ten uśmiech wytworzyć i tą dobrą energię, zawsze Wam to mówię, chociaż powiem Wam, że w weekend było tak zimno, że to było coś niesamowitego. Pewnie w rejonach Polski innych również, bo nawet y, słyszałam w telewizji, że na Suwałkach, no tam na wschodzie Polski minus trzydzieści miało być w nocy, rzeczywiście. W weekend był tak ohydny wiatr, bo tak go można nazwać, tak przeszywający, że no nie szło nawet pospacerować chwilę. E, tak było zimno, odczuwalna temperatura u nas była minus czternaście, minus piętnaście, niby termometry wskazywały na przykład minus siedem, minus dziewięć, ale ta odczuwalna temperatura przez ten wiatr była no dużo wyższa, a właściwie to niższa. E, I powiem Wam, że mm, dzisiaj się zdziwiłam, bo też w samochodzie termometr pokazał mi minus siedem, ale rzeczywiście jak jechałam z Haneczką i Miłoszkiem do przedszkola, to już ta temperatura była taka względna. Znaczy, wiecie, mam tu na myśli w odczuciu, że nie było aż tak zimno, e, że no już było trochę inaczej niż w ten miniony weekend. A dziewczyny, jak sobie tu tak gadamy, to ja jeszcze chciałam coś e, wyjaśnić, bo ostatnio też pojawiły się komentarze typu o Jezu, ale się, nie chcę brzydko powiedzieć, bo może o, o, ubierzmy to w takie słowa, że pieprzysz, to może już jest takie w miarę słowo, chociaż też nie za ładne, ale się pieprzysz z tym przepisem, to jest przepis na pięć minut, kilka składników, a ty gadasz i gadasz i gadasz. Ale moi drodzy, ja mam nadzieję, że my się rozumiemy w tym temacie. To nie jest e, vlog kulinarny, kanał kulinarny, zresztą wiecie, ja tu po prostu jestem sobą, dzielę się z przepisami i jak nagrywam nawet przepis, to to nie jest stricte przepis, tylko to jest przepis zabarwiony mną, moją energią, tym, co chcę Wam jeszcze dodatkowo przekazać w tym odcinku specjalnym i mam nadzieję, że się rozumiemy i nikomu to nie przeszkadza, że ja sobie tu z Wami urządzam pogaduchy, bo ja to traktuję trochę tak, że tak jak do koleżanki idziecie i koleżanka Wam podaje sprawdzony przepis, bo ja tu nie robię jakichś przepisów, nie wymyślam, nie wiem, nie szukam w internecie i potem próbuję to odtworzyć. Nie, ja Wam tu podaję sprawdzone przepisy, te, które robię od lat, te, które mam od mamy, od babci, albo tak jak ostatnio był przepis od koleżanki Justyny, no bo przy, spędzaliśmy razem Sylwestra, przyniosła tą sałatkę, skosztowałam ją i mówię, że jest pyszna, bardzo mi smakuje i od razu wpadłam na pomysł, żeby Wam ją tu odtworzyć i przekazać, żeby wiecie, tak luźno dzielić się tymi przepisami, bo to nigdy nie będzie kanał, no nigdy nie mów nigdy się mówi, ale no to raczej nie będzie kanał kulinarny, nie? Więc to są takie luźne moje przemyślenia, odcinki i to, że jest tam te gotowanie, czy tam przepis na coś, no to to jest tak po prostu tak luźno, nie? Przekazane. Mam nadzieję, że w tym temacie się rozumiemy. Popijam sobie herbatkę z kubeczka świątecznego. Ja jeszcze czuję flow, moi drodzy. Mati się śmiał, bo ostatnio, wiecie, jak w Rossmannie była ta promka, nakupiłam tych kubków świątecznych i Mati mówi, gdzie ty je znowu dasz w tej kuchni, nie? Ale no grzech było nie wziąć, znowu będzie, że jestem zakupoholiczką, że za dużo rzeczy, że bałaganiarze, ale to ten temat będzie poruszony w środowym vlogu, bo to też trzeba wyjaśnić. Ale no do trzydzieści osiem złotych zapłaciłam wtedy za sześć kubków świątecznych, a prawda była taka, że no Wtedy miałam jakieś dwie, dwa kubki świąteczne tylko, czy trzy, no to sobie, wiecie, uzupełniłam kolekcję i fajnie jest w tym okresie świątecznym pić właśnie te, z takich kubków, a ja jak widać mam to gdzieś i na razie będę sobie e, piła z takich kubków, no bo dzisiaj w sumie e, kończy się już ten okres świąteczny, jeśli chodzi o Kościół katolicki, no bo dzisiaj drugiego lutego, e, czyli święto Matki Boskiej Gromnicznej dzisiaj, no to już ten okres świąteczny w kościele się kończy, no ale ja sobie z kubeczka będę piła. No i tak sobie chciałam z Wami tu pogadać. Mam nadzieję, że nikt, kto tu tak szczerze do mnie przychodzi, kto mnie po prostu lubi, ma taką sympatię, bo ja też bardzo Was lubię i większość moich widzów, naprawdę dziewięćdziesiąt dziewięć procent, e, nawet przecinek dziewięć widzów to, jest, to są naprawdę świetni ludzie, e, którzy mają w sobie taką empatię, radość życia. No a wiadomo, że zdarzają się tacy, no, co, co czasem chcą tylko przywalić, ale to takie osoby od razu wyczuwam, bo tam zawsze jest jakiś, wiecie, w każdym komentarzu jest jakaś nutka, żeby się do czegoś przypierdzielić. I potem ja to widzę, bo ja jako twórca, ja, ja widzę, jak na, jadę na waszą e, ikonkę, jakby kliknę, to widzę, jakie komentarze zostawiacie pod wszystkimi moimi filmami, wiecie, po prostu mam e, jakby całą historię waszych komentarzy. No to już wiem, z kim mam do czynienia, jak ktoś cały czas mi coś wyrzuca, a ktoś na przykład, bo nie mylmy tu jakiegoś takiego czepiania się hejtu z konstruktywną krytyką. To są dwie różne rzeczy. Albo to, jak rzeczywiście ktoś swoją opinię wyrazi w sposób bardzo kulturalny, nie uderzając w drugiego człowieka. Chociaż ja i tak wychodzę z założenia, że w sumie jak ktoś o opinię nie prosi, ja tak robię, ja powiem Wam tak między nami, jak ja to e, e, jakby widzę, że jeśli ktoś o opinię nie prosi, to jakby no ja mm, się nie udzielam, no tak mam. No ale oczywiście każdy też ma prawo do tej swojej opinii, tylko trzeba pamiętać, że tak czy inaczej trzeba ją wyrazić w sposób bardzo kulturalny, a to jest bardzo trudne. I dla większości niestety, widząc po tych niektórych komentarzach, no nieosiągalne, bo to jest trudna sztuka wyrazić swoją opinię w sposób, aby nie uderzyła w drugiego człowieka. Tak, tak uważam. Dobra, bierzemy się, bo to naprawdę jest roboty na pięć minut. Zrobimy i będzie. Dobra, to co potrzebujemy? No nie za wiele, moi drodzy, nie za wiele. Mleko w proszku, właśnie takie niebieskie. O dziwo udało mi się je kupić w Biedronce. Kiedyś go nie było w Biedronce, bo wiem, że jak robiłam, to kiedyś to szukałam tam w Lewiatanie czy gdzieś, a teraz bez problemu kupicie je w Biedrze. Potrzebujemy dwie szklanki właśnie tego mleka. Potrzebujemy jedną szklankę cukru, kostkę masła, jedną łyżkę kakao, normalne ciemne jakie macie, ja mam jakieś takie, bo już używane, bo już robię, robiłam tam do różnych rzeczy, do tego sernika w pięć minut też jest potrzebne kakao i właśnie herbatniki, petitki, zwały jak zwało, to ja akurat mam bonitki też z Biedry, dwie szklanki też właśnie pokruszonych e, herbatników. No i kochani, żadnej wielkiej filozofii tu nie ma, mianowicie dwie szklanki tego właśnie sypkiego mleka.
Musimy przełożyć do garnka, no jakiegoś rondelka. Do tego będziemy dodawać siedem łyżek wody, zwykłej wody siedem łyżek, bo my to będziemy musieli gotować, wiecie, rozpuścić po prostu. Dobra, dwie szklanki mleka. Jedna, druga szklanka mleka. Jeszcze nam troszkę zostało. No, na drugi raz nam już nie zostanie. Może tu jednak jedna szklanka została z tego czterysta gram. E, dobra, masło. Kostkę masła też tu właśnie dodajemy. Jeszcze te siedem łyżek wody. No i po prostu będziemy to powolutku gotować. Cukier, jedną e, szklankę cukru też zaraz damy, żeby po prostu nam się to wszystko ładnie rozpuściło. Oczywiście musimy uważać, żeby nam się to nie przypaliło, więc niestety będziemy to musieli co chwilę mieszać. Dodam jeszcze teraz całą kostkę masła. Potrzebujemy jeszcze do tego naszego <laughs> roztworu dodać szklankę cukru, łyżkę kakao. Kakao już mi się kończy, muszę sobie kupić. Dobra. Musi nam się to oczywiście wszystko wymieszać i cukier musi się roztopić. O, ale już pachnie. Jak jest masło, kakao, to wiadomo, że pachnie wszystko fajnie, pięknie. Na sam koniec dodajemy dwie szklanki pokruszonych petitków i wszystko musimy po prostu zagotować. Przełożymy teraz sobie te, damy sobie te petitki i delikatnie nam to musi tak zawrzeć. I jak już nam zawrze, zaraz to pomieszam sobie oczywiście, jeszcze dołożę tą jedną szklankę, to przekładamy właśnie do foremki. Ta moja forma, którą ostatnio kupiłam w Pepco, niestety jest do tego bloku czekoladowego za duża. Musiałabym robić jakieś kombinacje, typu wiecie, coś tu wkładać, żeby mi się to nie rozlało, więc stwierdziłam, że właśnie takie rozwiązanie będzie najlepsze, najwygodniejsze. Możecie sobie kupić właśnie takie jednorazowe foremki, no i to jest naprawdę fajna sprawa, więc jak nam to po prostu ta, jakby ta cała nasza mieszanka tych wszystkich rzeczy nam się tak leciutko zagotuje, trzeba, wiecie, uważać, bo to jest jednak masło, więc lubi się przypalać masło, więc trzeba uważać tak delikatnie to ogarnąć, troszkę te petitki wymieszać, to tak zawrze i możemy przekładać to do tej foremki. No i jak przełożymy do formy, to oczywiście zostawiamy do wystygnięcia, a później do lodówki.
Na kilka godzin i jak to już się tam fajnie nam, wiecie, w tej lodówce zmrozi, to później możemy delektować się smakiem bloku czekoladowego z P R L-u, który naprawdę jest bardzo, bardzo dobry. No wiecie, to są gusta. O gustach się nie dyskutuje. Smakowe również są gusta i preferencje. Nam osobiście to bardzo smakuje. Zarówno mi, Haneczce nawet to smakuje, a Haneczka jest jednak taką osobą, która no nie wszystko je, nie wszystko, a to akurat jej smakuje, więc jeśli jeszcze nie próbowałyście, nie robiłyście czegoś takiego, to spróbujcie i sami się przekonajcie, czy to jest dobre i to Wam smakuje, czy niekoniecznie. No i uzyskaną masę przekładamy do foremki. Wygładzamy sobie tą górę i możemy sobie na górę e, czymś to posypać, na przykład, nie wiem, wiórkami e, kokosowymi albo migdałami. Ja lubię taką wersję bez niczego, no powiem Wam tak szczerze, dlatego nic tu dzisiaj na górze się nie znajdzie, chociaż z pewnością wyglądałoby to troszkę ładniej, e, no bo teraz może to nie zachęca, ale mówię Wam, jest dobre, spróbujcie sobie i tak jak mówię, ja wolę taką bez niczego, bez ozdób, bez wiórek kokosowych, bez migdałów. No i łasuchy muszą uzbroić się w cierpliwość, ponieważ nasz blok czekoladowy aktualnie spoczywa w naszej przenośnej lodówce, bardziej tymczasowej lodówce bym powiedziała. Musi po prostu, wiecie, tak zastygnąć. I co jeszcze co do lodówki, no to wiadomo, że używam właśnie ogród zimowy w okresie zimowym jako taka nasza druga lodówka, już nieraz o tym mówiłam. Pewnie robicie to samo, bo jak mieszkałam w bloku i mieliśmy balkon, to na balkon też wynosiłam rzeczy właśnie w tym okresie zimowym, jak było zimno, chociaż teraz trzeba uważać, bo gdybym zostawiła tu coś na noc, to jest zamarznięte na kość. No ale teraz, jak ten blok już, wiecie, tak przestygł, dałam go na ten ogród zimowy, no i czekam, bo chciałabym Wam pokazać efekt końcowy, czyli że po prostu kroimy ten blok czekoladowy w takie plastry i możemy go sobie jeść, ale byłam przed chwilą na ogrodzie zimowym sprawdzić i on jeszcze, wiecie, nie zastygł tak do końca, więc nie wiem, czy uda mi się pokazać efekt końcowy w dzisiejszym odcinku specjalnym, bo ten dzisiejszy odcinek specjalny idzie rzutem na taśmę, ponieważ wiecie, jest, która jest godzina? dwunasta piętnaście, poniedziałek, a Wy za kilka godzin będziecie to oglądać na kanale, więc muszę też film wyrenderować i tak dalej, ale nie martwcie się, jak nie zobaczycie dzisiaj, to na pewno zobaczycie w którymś z kolejnych vlogów, jak to rozkroję i Wam pokażę, chyba że zapomnę, to też się może zdarzyć, bo wiecie, jak to ze mną bywa. No, w każdym razie zapraszam Was na kolejnego vloga, już dziś środowego, na kolejne vlogi, bo w minionym tygodniu podjęliśmy dwie bardzo ważne decyzje. Jedna decyzja w ogóle wpływa na, na całe nasze życie.
Na najbliższe lata, kilkanaście lat. Więc serdecznie Was zapraszamy do śledzenia naszych vlogów. Tymczasem się już z Wami żegnam. Jak mi się uda, to jeszcze Wam wstawię takie, wiecie, uryweczki tego gotowego bloku czekoladowego. Dzięki, że jesteście. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.